Yeti, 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 Yeti!
Wow, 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 co jest, co jest?
Ej! Co jest z tobą? Yeti, co się z tobą dzieje?
Co się stało?
Ej!
Co się stało?
Czemu ty tak promieniesz? Co to jest?
Co? Co? Eee, co ty mi podłożyłeś?
Co to jest? Ej. Ej, nic, ej, głupku! Czemu ty w ogóle tak promieniujesz na czerwono?
No, no faktycznie troszeczkę promienieje, ale nie wiem, ale dobra, powiedz mi lepiej, powiedz mi lepiej, hejter, co ty tutaj robisz?
Co się tobie stało? Ej. Co?
Przecież ja cię wysłałem na palionowo.
E, no wiem, ale wróciłem już.
I co z palionem?
Załatwiłem swoje sprawy. Palion, y, no zgubiłem go na razie, nie wiem gdzie on jest, chyba itemy zbiera.
Ale jest tutaj? Jest tutaj?
Jest, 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 ale chyba itemki zbiera.
Co ty? Jak go zgubiłeś? Jak mogłeś go zgubić w tym świecie?
No, no bo wolałem tobie szybko powiedzieć, że tu jest, nie? Chyba.
Hejter, czy ty jesteś normalny? Dobra, nieważne, musimy dowiedzieć się, co mi się stało.
No.
Ja spałem, nikogo tu nie było, przynajmniej jak spałem.
Hej. Boję się tego dotknąć.
Ja też, ale chyba musimy, czy nie? Jak, jak to robimy? Ała, czemu ty mnie...
Ha!
Co ty robisz?
Dotknął! Ha, ha!
Ej, to się nazywa, to się nazywa zimna gwiazda.
Co? Jak zimna gwiazda?
Ej, dobra, ale poczekaj, bo ja mam, na, bo ja jestem jakiś dziwny, tak? Coś to robi, tylko co to robi? Musimy, musimy rozwiązać to zaraz.
Hmm.
Chodźmy na zewnątrz, chodźmy na zewnątrz, tutaj nie ma co, w ogóle śnieg pada, kurde.
Hmm.
Co? Mm.
Ciekawe, co to robi. Ja się boję w sumie obok ciebie stać nawet, bo ty tak dziwnie promieniejesz.
No.
Się boję, że się zarażę jakimś wirusem.
Nie, tutaj nie ma wirusów, spokojnie.
I będę jak ty.
Słuchaj, jest pewne, mam pewno, mam pewne rozwiązanie, co to może być, ale wiesz co, jeszcze na razie nie chcę spekulować, żeby nie było, że nie mówię prawdy.
E, no.
Poczekaj, muszę, musimy znaleźć jakieś zwierzę, wiesz? O, na przykład patrz, jest pająk, jest pająk, jest pająk.
Mm. O, pająki.
Dobra, czekaj, o, no, czekaj. Nie, ono mnie bi-, czekaj, żeby mnie nie zaatakowało, dobra. Atakuje, patrz, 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 zostaw je.
No.
Widziałeś to?
Co?
Spróbuj zabić tego pająka, zobacz, spróbuj zabić tego pająka.
Ale łapą?
Łapą, łapą.
Czekaj. A masz ty pająku. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, ała, dziesięć.
Co jest? Nie, no nie gadaj.
Nie mogę, nie mogę, pomóż.
Patrz!
Co? Nie, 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 nie.
Patrz! Patrz, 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 tu jest Enderman, tu jest Enderman, patrz.
Co? O nie, ja się boję go. E? Co?
Zabiłem go łapką!
Co?
Zabiłem go łapką!
Co? Jak? Nie, to jest niemożliwe.
Nie mam pojęcia.
A ja zombiaka. Nie.
Czy ty to widzisz? Daj mi jedzenie, daj mi jedzenie.
Ej, tego zabij, tego zabij, tego zabij.
Dobra.
Czekaj.
Ale ja zginę zaraz, bo ja nie mam H P, ja nie, ja, daj mi jedzenie, daj mi jedzenie.
Masz, masz.
O nie.
Czekaj, czekaj, daj mi jeszcze raz, daj mi jeszcze raz.
Pięć, ty, ja go na dziesięć hitów biję i nie mogę go zabić, a ty go na trzy zabijasz. Co to jest?
Daj mi jedzenie szybko, daj jeszcze raz, bo nie mam.
Halo.
Dobra, dzięki. Ej, no zabrałeś mi!
No, dałem ci.
A daj mi inne.
Ale nie mam już dużo, dałem ci dużo.
A daj mi ziemniaki. Miałeś ziemniaki.
Czemu?
Pełno, o, w ogóle to.
Czekaj. Mam.
To daj.
Już.
Ja nie mogę, czy to widziałeś?
Boże.
Widziałeś to?
Mam tylko dwadzieścia. No widziałem, ale ty jesteś jakiś... Jak ty to zrobiłeś niby?
Patrz, poczekaj, czekaj, czekaj.
To ta gwiazda ci to dała?
No nie wiem właśnie, patrz, jeszcze raz. Raz, dwa, na dwa hity!
Raz, dwa, co? Ej, a creeper, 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 creeper. Ty głupcie.
Na dwa hity!
Nie, ja w to nie wierzę. Jak ty masz na dwa hity wszystkich? Co to jest?
Posłuchaj, a, do, do, nie, a dotknę cię, ile masz serduszek?
E, czekaj.
Mi, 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 mi wszystkie, mi wszystkie.
E, wszystkie, wszystkie, teraz, teraz mam wszystkie.
Masz, masz?
No.
Dobra, dobra.
No, przestań, przestań, przestań.
Ile, ile masz?
Ej, trzy i pół, trzy i pół miałem.
Co?
No.
Dobra, hejter, ja ci powiem, ja powiem ci, o co z tym wszystkim chodzi.
Nie. Nie.
Wiesz, o co z tym chodzi?
O co? O co, ale nie testuj dalej, proszę.
Słuchaj, bo jesteśmy w, jakby w moim świecie. W moim świecie każdy, z każdy, każdy yeti po jakimś tam czasie, w którym się urodził, dostaje jakąś specjalną umiejętność za pomocą oto tej gwiazdy.
No. Dorasta. O nie.
Tą gwiazdę ktoś musiał mi przynieść po prostu, bo to jest niemożliwe, że tak to się stało.
Co?
Naprawdę, ktoś przyniósł mi tą gwiazdę.
Ej, a może dopiero teraz ty przeszedłeś okres dojrzewania?
E, nie, to na, na pewno to tak to nie działa.
<laughs> Tylko...
Znaczy nie wiem.
Tylko powinieneś mieć bródkę i powinien się chyba troszkę głos zmienić.
Ej, zawsze, zawsze, ja kompletnie w ogóle o tym zapomniałem. Patrz na to, patrz na to. Raz, dwa, normalnie.
Nie, ja nie mogę na to patrzeć, przecież to jest przesada już.
No to jest mega przesada, słuchaj.
Ej, ale tak będzie tylko na tym świecie, nie? Czy na Palionowie też?
Eee, no, tak, tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, że to będzie tylko na tym świecie.
Eee, oby.
Słuchaj, ale wiesz co, wiesz co, na razie wydaje mi się... Poczekaj, bo ten szkielet mnie wkurza, on chyba szuka problemów.
<laughs> Nie, to jest za śmieszne, ja nie wiem, jak to działa.
<laughs>
Ej, to to więcej niż miecz bijesz.
Dobra, ale posłuchaj, w każdym bądź razie, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, żeby, żeby nas na razie nie atakowali. Kurde, nie mogę tu wejść. Każdy, każdy dostaje inną super umiejętność, wiesz, tak to działa.
No.
Ale słuchaj, nie możemy na razie, wydaje mi się, że nikt o tym nie powinien wiedzieć. Musimy to zachować na razie dla siebie. Ja nie wiem, jak to jeszcze kontrolować.
Boże.
Nie wydaje mi się, że jak ja po prostu będę daleko od tej gwiazdy, to ten efekt jakby mi zaniknie.
No.
Wiesz, co musimy zrobić?
Mm.
Musimy, potrzebuję od ciebie tak, kilofa, daj mi kilof. I wiesz co, ja zbuduję...
No, ale użyty jest trochę.
To nie ma znaczenia, słuchaj. I musimy zbudować jakąś bazę, w której schowamy to oko. Znaczy, Boże, oko, gwiazdę.
Nie, ja bym to zostawił. Weź to trzymaj przy sobie.
Nie będę tego trzymał przy sobie, bo będę miał cały czas ten efekt. A ja nie chcę go mieć, bo oni to zobaczą, że coś jest nie tak.
Boże.
Ja to muszę wykorzystać.
No ale dobrze, no jak zobaczą?
Ja, słuchaj, słuchaj, ja to wykorzystam.
To będziesz go ukrywać, głupku.
Ja, ja to wykorzystam, słuchaj. Ja to wykorzystam, jak będziemy na przykład, nie wiem, z kimś walczyli.
Jak?
Ja nie mogę teraz o tym nikomu pokazać. To jest zbyt niebezpieczna broń. Co jak wpadnie w niepowołane ręce?
Boże, no ja bym to wziął i tak. Dobra, to czekaj. To chodźmy tam wyżej. O, tam wyżej można. Tam jest lepszy dom na to.
Gdzie? No dobra, chodźmy, chodźmy, faktycznie możemy, możemy iść wyżej.
Znowu się zakopałem.
Nie panikuj, nie panikuj, chodź wyżej. Idziemy tu. Raz, dwa, trzy. O nie! Ech, raz, dwa, trzy. Dobra, idziemy tutaj.
O, ten dom, czekaj. Czy ten chyba?
Co?
O, te mini iglo, te mini iglo może, co?
Gdzie ty idziesz? Tutaj znalazłem. Ej, nie!
Dobra.
Wpadłem, wpadłem, hejter!
Ale głupek, gdzie ty jesteś?
Czekaj, ja nie mogę, ten sypki śnieg mnie tak wkurza. A, e, czekaj.
Nie widzę cię, Yeti.
No bo ja jestem na górze, patrz. Gdzie ty jesteś?
Gdzie?
Czekaj, muszę to zniszczyć. Raz, dwa. Kurde, no i zaś tu też jest... Jezu, jak ja wpadłem!
A, ja też znowu wpadłem, no co to się dzieje, no proszę.
Nie mogę, nie mogę stąd wyjść, nie mogę stąd wyjść.
Głupi śnieg. Gdzie ty jesteś?
Ja nie mogę, tego sypkiego śniegu jest tutaj za dużo. Dobra, zróbmy tutaj. Noż ja nie mogę po prostu. Dobra, hejter, nieważne. Ja jestem przy tym, przy tym domku. Musimy gdzieś schować tą, to, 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 tą gwiazdę.
Tym głównym?
Mm, gdzie ty jesteś? Dobra, nieważne. Wiesz, gdzie to schowamy? Tutaj. Tutaj jest farma. Widzisz ją?
Yy, czekaj. A, dobra, tu jesteś, widzę cię, głupkolu.
Gdzie ty? No, chodź.
Dobra, dawaj pod farmę.
Zrobimy to pod farmą.
Yy, a masz skrzynkę?
Cyk. Mm, nie mam, a ty masz?
Tak.
Wykop dre- jak coś, to wykop drewno. Dobra, no.
Nie mam jeszcze, ale będę miał, czekaj, muszę stąd wyjść. E. O. Dobra.
Dobra, idę tu.
Crafting. Dobra, mam skrzynię. Trzymaj.
Dobra.
Leży na dole.
Obiecaj mi tylko, że nikomu o tym nie powiesz. Nie możesz. To będzie po prostu...
E, no oczywiście.
Bo jak to stracimy, to to będzie jakaś istna masakra.
Ale ty w ogóle to powinieneś mieć cały czas przy sobie. Przecież jak nas ktoś zaatakuje, to co my zrobimy?
Słuchaj, ale na razie to ja muszę po prostu... E, ja na razie to ja muszę stąd wyjść. Dobra, weź to zamuruj, jak możesz.
E, czym?
No, czym chcesz. Nie, czekaj, masz to.
<laughs> Sam ty to zamuruj. Dobra.
Dobra, daj. Dobra, ja sobie to zamuruję.
Ja mam tylko jeden taki blok. O.
Ech, cyk. Dobra, cyk, cyk, cyk. Okej, dobra. I teraz niech tylko...
Myślisz, że się nie skapną?
Że co? No jak mają się skapnąć?
Ha, oby się nie skapli. Dobra, rozwalmy jeszcze to.
Na pewno. Na pewno się nie skapną, dobra.
Ej, ale to jest tak mocne, przecież jak nas jakiś boss zaatakuje, to go rozwalasz.
No, zobaczymy, nie?
Ja, ja, ja ci powiem, ja ci nie pomogę, jak będzie boss. Sam będziesz go bił.
Spokojnie, ale nie panikuj, tak?
A, spokojnie, zobaczymy. Ty, a może więcej H P też masz?
Spokojnie, spokojnie jak na Mm, nie, nie, mam tyle samo serduszek. To, to da, bo to jest, niektórzy mają z Yeti, wiesz?
Mm, okej.
Bo ja ci mówię, że to, bo ja mówię ci, że to działa tak, tak dziwnie.
Co?
Dobra, ale poczekaj, bo ja mam tą gwiazdę, ale jeszcze jakby mam ten efekt.
Ty masz ten efekt normalnie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, a twój tata miał też?
Ej, w ogóle mnie zepchnąłeś, co ty zrobiłeś? Kurde.
No, dobrze ci tak, głupolu.
Ej, zobacz, nie mam tego efektu na sobie.
Co?
No zobacz.
Ej, serio? A może ci dlatego, że ci H P odjęłem?
Nie, co ty, już wcześniej, już wcześniej mi odjął jakiś mob H P.
Heh. A to ci heca.
Stary, mi się wydaje, że to jest związane z tym, że po prostu jestem daleko od tej gwiazdy, to działa tylko w pobliżu.
A. Faktycznie oddaliłeś się od niej.
No, to, to działa tylko w pobliżu, wow, ej.
Ej, no. Ciekawe to jest, ja nie wiem. Ale nie, ja bym ją trzymał i tak przy sobie.
Ej, ale, ale, ale szczerze, dostałem jedną z najlepszych mocy.
Ty. Co, jak to?
No, przecież siła. Co może być lepsze?
No, no nie wiem, H P na przykład może być lepsze.
No nie, bo, bo, bo po co H P, jak ty, skoro ty tracisz tak dużo H P, powiedzmy, co nie?
Nie wiem, jakie jeszcze są moce, nie? Hmm.
A i zobaczmy, na ile teraz zabiję tego zombiaka, czy też na dwa.
No.
Raz, dwa. Widzisz, już nie zabijam na dwa.
No już nie masz siły, jesteś słabiutki. Hehe.
Sam jesteś słabiutki. Dobra, ty.
Ciekawe, ile twój tata ma siły.
No, no nie chcesz wiedzieć. <laughs>
Ech, lepiej nie.
No. A o, czyli się go boisz.
Yy, nie, nie boję się nikogo. Ja mam swojego tatę, który jest silniejszy.
Dobra, generalnie tak. Co ty tu jeszcze robisz, hejter? Ty powinieneś teraz szukać paliona i się nim zająć.
Co?
I kurde, jak ty, ty w ogóle nie jesteś dobrym kolegą.
O nie. Dobra, lecę, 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 idę, idę, idę.
Ej, spadłem! Na dół, dobra, nieważne.
Idę, idę, elo.
Biegnij tam, biegnij tam, a nie idziesz. Ja nie mogę, widzowie, po prostu jak on mógł zostawić paliona samego? Mam nadzieję, że z nim szybko przyjdzie. No ruszaj się tam, widzę cię przecież. Ja nie mogę, co za gość, nie? Widzowie, odkryliśmy, że mam jakąś mega super siłę w tym świecie. Powalone. Wiedziałem, że coś takiego istnieje, ale nie wiedziałem, że teraz to dostanę. Widzowie, zostańcie dalej, jeśli chcecie zobaczyć, co będzie. Wbijajcie do paliona i zostawiacie łapę w górę i subskrypcję. Widzimy się jutro. Cześć.